Witam Cię, drogi widzu, w kolejnym odcinku, w którym dalej staram się posprzątać nasze siedlisko przed sezonem zimowym, tudzież jesiennym, który w sumie już jest. Jest to kilka odcinków z tej serii, a to jest chyba trzeci czy drugi. I mam nadzieję, że siedzisz wygodnie, drogi widzu, gdyż chciałbym, żebyś obejrzał ten odcinek do samego końca. A na końcu w komentarzach napisał, czy ci się podobał, czy ci się nie podobał. I zostawił mi kciuczka w górę, oczywiście, bo w dół nie można. Tak czy inaczej, fajnie, że jesteś. Dziękuję ci bardzo, że odpaliłeś ten film. No i jak ja to mówię, witam w siedlisku na Włościach, drogi widzu.
To miejsce, które jest tutaj, może się wydawać uporządkowane, tak? Drewno do kominka, klepki, drewno do wędzenia. Ale ja potrzebuję mieć tu jak najwięcej, tym bardziej w tym miejscu, jak najwięcej miejsca, żeby dalej tworzyć porządek po mojemu. Więc to drewno, które jest do wędzenia, zaniosę tam pod mur, gdzie wygrabiłem sobie troszeczkę tych liści i tam będę je ładnie składał. Postanowiłem też w międzyczasie, jeżeli chodzę między tą częścią a tą częścią, cały czas mijam naszą wędzarnię. Mówią, że przed pierwszym wędzeniem trzeba ją obkopcić. Więc czemu by nie rozpalić i nie zaczynając jej kopcić? W piecu się będzie palić, ja będę sobie dalej nosił drewno. Róbmy coś, jak coś się dzieje. Ha!
5 minutes later.
Jeżeli zapytacie mnie, czy to był dobry pomysł, tak nie do końca. Trochę szczypią mnie oczy teraz przy tym składaniu drewna. No i dobra, to co było do poukładania, tak w miarę nacięte klocki, to są poukładane. Niektóre były straszne dziwolągi, więc dlatego są na przykład w poprzek jak ten. Nie mają poobcinanych też gałązek, przez co jeden drugiemu przeszkadza. No ale co się da ułożyć, to ułożyłem. Tu mam jeszcze takie do pocięcia i tutaj takie w ogóle już jakieś dziwne. One też pewnie będą do pocięcia i pójdą do pieca. Muszę wyzbierać te wszystkie narzędzia, które używałem do wykopania drzewka i za chwilę biorę się za kolejną rzecz.
Jak wiecie albo nie wiecie, jakiś czas temu tworzyliśmy z Jaćką to miejsce. Miało być nasze wyjątkowe miejsce ogniskowe. Tak jak zresztą mówiłem wcześniej, daliśmy agrowłókninę, ale za cienką. Dużo za cienką. Więc teraz w planie to, co mam, to mam zlikwidowanie tego koła, właściwie jajka, bo na Google można zobaczyć, że to jest jednak jajko. Więc chciałbym zlikwidować to obrzeże, wyzbierać te kamyczki. I czemu wyzbierać? No bo tu jest chyba z 12 albo więcej worków kamyczków ozdobnych. Mam zamiar je wyczyścić i użyć jeszcze raz do kolejnego miejsca ogniskowego. Ale najpierw muszę to zdemontować. Może to trochę głupiego robota, ale z drugiej strony zobaczycie, że będzie jeszcze lepiej. Nic nie chcę niszczyć. Tu chodzi o to, żeby wykorzystać to ponownie. Takie szpikulce spokojnie można wykorzystać jeszcze raz. Zobaczcie, ile roślin przebiło się przez agrowłókninę. Jeden wielki układ korzeniowy. Chodźcie zobaczyć, jak to fajnie się oddziela.
Niesamowite. Dobra, słuchajcie, śmiechy śmiechami, ale trzeba też coś zjeść, żeby mieć siły dalej pracować i nagrywać dla was wideo. Dziś na obiad gulasz serduszek. Lubicie podroby? Lubicie serduszka? Ja uwielbiam. Pomidorowa na serduszkach, najlepsza zupa. U nas jak zawsze jest lipa z przyprawami, więc po prostu damy kilka różnych przypraw, żeby było kilka różnych smaków. Nie mamy majeranku, nie mamy czosnku naturalnego, normalnego, nie mamy mąki, co by to obtoczyć, ale to nic. Zapomniałem, że mamy taką przyprawownicę. Na przykład potrzebuję majeranek, mam majeranek. A potrzebowałem majeranku. Dobrze, że te ściany są wodoodporne i można je umyć, bo tak nachlapało.
Tutaj jak trochę tej ziemi nabiorę łopatą, to się nic nie dzieje, bo ja będę w przyszłym roku ten kamień przecedzał przez taką siatkę. Tak jak piasek do betonowania się przecedza przez taką siateczkę, to tak samo tutaj będę robił. Poza tym, tak jak mówiłem, one będą myte. Wszystko chcę wykorzystać drugi raz. Żwir, kamienie, po co kupować nowe? A nawet jeśli wpadłem na pomysł, żeby dać tutaj trochę większe, to te mogę wysypać na podjazd. Albo wykorzystać zupełnie do czego innego. Na ścieżkę. Do doniczek. Jako ozdobę. O, tych tu było najwięcej. Ciężkie. Ja tutaj zasuwam z taczką, a Jadzia teraz jest ze znajomymi na mieście. Je sobie pyszne dania, pije sobie drineczka albo kawusie, je ciasteczko. <laughs> A tak naprawdę to tyle tu porobiła ostatnio, że zasłużyła. Więc baw się dobrze, kochanie. A ja idę po kolejną taczkę kamyków. Ale niepotrzebne gałęzie. Sprawdzam, czy obiad jest gotowy.
Co też ciekawe, co jest? Co też ciekawe, zapytałem Grzesia, czy ma jakieś ziemniaki w domu, bo się widziałem z nim. On mówi, w domu nie, ale na polu tak. I w mieście się mówi, ty masz parę ziemniaków? Tak, już ci przynoszę. A na wsi się mówi, masz parę ziemniaków? Idź se na pole i ukop. Pyta się, ile potrzebujesz? Ja mówię, nie wiem, z 4, z 5. On mówi, a, myślałem, że z 50 kilo. Więc mam ziemniaczki na obiad. Czerwonych jeszcze nie jadłem. Jestem tutaj od 2 dni, aż byłem zdziwiony, że mnie nie odwiedził mój kolega sympatyczny. Ale w końcu przyszedł. Smacznego. Jedz sobie ładnie. Ale jesteś podobny do Pipi. Ja tu jestem, nie bój się. Jedz sobie, jedz. Potem cię pogłaszczemy trochę. Łasuch dostał jedzenie. To i pić musiał dostać, nie? Na beleczce, proszę bardzo. Już wiem, po co ta belka jest. Do piciu dla łasucha. <laughs> Jaćka mnie zabije, że dałem mu w tej misce. To jakieś nowe. Moi drodzy, podano do stołu. Porcja jak dla wojska. Ale myślę, że o godzinie 19 to taką porcję mogę zjeść. Nie, łasuchu? No, <laughs> też byś jeszcze chciał? Weszły te psy na podwórko, obroniłem. Ała! Obroniłem cię tak. Wygoniłem pieski. No, weszły, weszły. Nie wiedzieć po co. Ale ostatnio była taka sytuacja, że siedzieliśmy z Paulinką przy grillu. Paulinka się zerwała. Mówi, pies wszedł. Ała, ale masz paznokcie. Ała, paznokcie. Mówi, pies wszedł. Ja mówię, gdzie ci pies wszedł? Ona słyszała, jak idzie po lesie. Taką kratkę mamy tam w przejściu. I też słyszała, jak ta kratka leci. A Grzesia pies to jest duży, czarny wilczur. Łagodny, co prawda, ale no, duży i czarny. A Paulinka się bardzo boi piesków. Więc w 3 sekundy była w domu. A ja nic nie widziałem. Ale dzisiaj, widząc, jak tu latały, to jej wierzę. Łasuch. O, jak się przytula.
Trochę późno jak na obiad. Ale jadłem zupkę i trochę mięsa o 12, jak byłem u pani Krystyny. Także nie tak na czczo. No i na śniadanie cyniminc miałem. Super jest? Tak. Pojadło dzieciątko, popiło. Nie. Hej, mordzia! No co ty? To jest mój obiad. Łobuz.
Wiecie co? Na dzisiaj idę już spać. Spać. Po prostu idę do domu. Nie chce mi się. Zostało mi tu trochę. Nie wiem, może z dwie taczki. Ale już naprawdę nie mam siły. Nie mam siły chodzić, nie mam siły dźwigać tej taczki, nie mam siły łopatować. Także biorę się za wózek i idę. Znaczy wózek do stodoły. Jest znowu 7:30. Od rana właściwie działam. Przed chwilą z przerwą na obiad i z przerwą na kawę u pani Krystyny. No dzisiaj starczy, mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. Ale skończę to jutro, dobra? Jutro też się będzie dużo działo. Ciekaw jestem, ile ten film trwa, ale chcę go wrzucić w całości. Niech trwa nawet 1,5 godziny. Co jakiś czas w komentarzach mówicie, że fajnie było nas widzieć, ale film znowu za krótki. Ten chyba nie będzie krótki, tak mi się wydaje. Dobra. Wjeżdżamy. Dobra, jest okej. W tej stodole to też miejsca tyle, że o, wszędzie coś poustawiane. No ale po to są stodoły, nie? <laughs> Dobra, Bartuś, zamykamy. Ale żebyście nie pomyśleli, że jestem leniwy i szybko kończę, to znaczy się czasem szybko kończę. <laughs> To zrobię jeszcze dobry uczynek. Jak dałem kotu jeść i pić, też się podleję roślinki Jaćce.
Nie wiem, czy widać między krzakami. Bateria też już siada. Tak jak u mnie. Siadają akumulatory po prostu. Dobra. Widzimy się rano. Siema. Przyszedł ten moment, gdzie jest 21:14. Wyszedłem zamknąć bramkę. Jak się zamknie bramkę i bramę, jakoś tak się człowiek czuje bezpieczniej. Ale już jest ten moment, gdzie jest chłodno. W domu oglądam sobie film i siedzę pod kocem. Niestety zaczyna się ten okres, którego ja nienawidzę. Czyli po prostu jest chłodno. Dzisiaj w ciągu dnia było około 21 stopni. Chodziłem w krótkim rękawku, w krótkich spodenkach. Wiadomo, jak się pracuje, to jest jeszcze ciepło. Ale no, to jest ta gorsza część roku, której nie lubię. I to jest chyba dobry moment na zamknięcie sezonu z basenem, zamknięcie sezonu opalania się, zamknięcie sezonu tego fajnego, tego, który każdy z nas, jeżeli ma działkę, jeżeli ma siedlisko, który lubi. Dzisiejszy dzień kończymy w chłodzie. Masakra. Teraz będzie już tylko gorzej. Dobranoc.